Jak tu pięknie! Ciekawe, gdzie jesteśmy. To muszą być nasze przysmaki. Masz rację. Ja mam truskawki. Wow, są takie dojrzałe. Jeszcze jak, szczęściara z ciebie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Jaki fajny lizak. Chwileczkę, co on ma w środku? Wygląda jak ogromny karaluch. Lepiej więc zacznijmy od truskawek. Nie mam nic przeciwko. Czy ja też mogę spróbować? Mam nadzieję, że Emma nic nie zauważy. Jak to nie zauważy? Oddaj mi moją truskawkę. Nie no, ja też chcę spróbować. Kurczę, jedyne co mi zostało to szypułka. Dobrze ci tak, Miranda. To moje owoce i ja będę je jadła. Jak apetycznie to wygląda. Mimo wszystko trochę wezmę. Jakie pyszne. Dlaczego mój talerz jest pusty? Gdzie są wszystkie truskawki? Miranda, czy to twoja sprawka? Nie zaprzeczaj, zemszczę się, otwórz usta. Ale ja nie chcę tego jeść. Będziesz musiała. Jaka ty jesteś okrutna, Emma. Fu, nie mogę na to patrzeć. Zjadłaś go do końca? Ale tam był karaluch. O nie, zupełnie o tym zapomniałam. Jest w mojej buzi. To obrzydliwe. On chyba nadal żyje, to straszne. Karaluch biegnie w moją stronę. Co robić? A masz, a masz. Wiedziałam, żebyś się do mnie nie zbliżał. Emma, chyba trafiłaś. Dziwne, nic tu nie ma. Ojej, tu jest! Po co go podrzuciłaś? Spadnie prosto na nas. Chyba czysto. Nigdzie go nie ma. Wyciągasz pochopne wnioski. Jest na twojej głowie! O nie, tylko nie to! Uratuję cię, Emma, trzymaj się. Mam ogromnego kapcia. Aj, jak to boli! Ale dziękuję za pomoc, Miranda. Wygląda na to, że mój plan nie zadziałał. Wow, nowe jedzenie. Ja otwieram pierwsza. Malutki sedes? Wygląda fajnie. Ale co zamierzasz z nim zrobić? Coś wymyślę. Najpierw zdejmij pokrywkę ze swojego dania. Jak dużo żelkowych oczu, super! Wow, wylosowałaś swój szczęśliwy bilet. Czas coś przekąsić. Od czego by tu zacząć? Może od tego oka. Co robisz, Emma? Przestań zajmować się bzdurami. Daj spokój, nie marudź. To jest super. Takie pyszne. Chcę kontynuować. Biorę kolejne oko. Jest takie miękkie. Jestem zachwycona. Teraz na pewno nic mnie nie zatrzyma. Może podzielisz się ze mną? Nie mam mowy, sama ledwo się najem. Jesteś taka zabawna, Emma. Twoje usta są wypchane oczami. A to jeszcze nie koniec. Ups, nie trafiłam. Skoro skończyłaś, to moja kolej.
Ojej, tu są dwa lizaki. Całkiem niezły poczęstunek. Ej, Miranda, możesz być ostrożniejsza? Widzę, że jesteś bardzo zajęta swoim lizakiem. To dla mnie szansa. Co ty robisz, Emma? To mój lizak. Chciałam zdjąć opakowanie, żebyś mogła go od razu zjeść. Nie próbuj mnie oszukać. Wiem, że to nieprawda. Przez ciebie zupełnie zapomniałam o tej toalecie. Co to jest? Wygląda jak strzelająca posypka. Tak, to ona. Trzeba szybko zanurzyć w niej naszego lizaka. Wygląda pysznie. Jestem pewna, że tak też smakuje. O tak, słodki lizak i kwaśna posypka świetnie się komponują. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem tego w całości. Muszę tego natychmiast spróbować. Znowu to robisz, Emma. Co ty wyprawiasz, Miranda? Przestań mnie bić. Przepraszam, nie chciałam. Mam tego dość, nie pozwolę ci na to. Masz za swoje. Mogę pierwsza podnieść klosz? Dzięki, wiedziałam, że nie będziesz miała nic przeciwko. Owocowa Fanta, rewelacja! Nigdy wcześniej takiej nie próbowałam. Otwieraj szybko. O nie, złamałam paznokieć. Biedactwo. Daj ci pomogę. Mam spore doświadczenie w otwieraniu fanty. Widzisz? Wszystko się udało. Pachnie naprawdę pięknie. Nawet sama chciałabym spróbować. Nie ma mowy, daj mi to, to moja fanta. Zapach jest naprawdę świetny. Jestem pewna, że smakuje jeszcze lepiej. O tak, to jest wspaniałe. Mogłaś się podzielić ze mną w ramach podziękowania. Ale jak nie chcesz, to sama sobie wezmę. Świetnie, jakie orzeźwiające. Skąd się wzięła ta rurka? Emma, znowu to robisz? To dziwne, dlaczego Fanta nie płynie. O, cześć Miranda, jak leci? Mam już dość tych twoich wybryków. Mam nadzieję, że Fanta pomoże mi się od tego odciąć. Oj, przepraszam, ale było pyszne. Twoja puszka poleciała mi prosto w twarz. Przestań się dąsać i sprawdź swój talerz. Tu nie ma żadnego talerza, jest jakiś dziwny przycisk. Co mam z nim zrobić? Nie wiem, może go naciśnij? Co się dzieje? Kim jesteś? Pracuję z bronią chemiczną. I mam coś dla ciebie. Dla mnie? Ale ja niczego nie potrzebuję. Niestety nie tobie o tym decydować. Proszę, a guzik zabieram. A tak, prawie zapomniałem. To jest teraz obszar wysokiego promieniowania. Miranda, jak się masz? Czy wszystko w porządku? Do widzenia! To najbardziej kwaśne cukierki na świecie. To straszne. Nie jestem pewna, że dam radę je zjeść. Wyglądają okropnie. To przecież super! Doświadczysz nowych wrażeń. Całkiem fajnie wygląda na to, że niepotrzebnie się bałam. No to może mnie poczęstujesz? Przykro mi, ale sama nie odmówię sobie dokładki.
To jest takie kwaśne, ale nawet mi się podoba. Wyglądasz na nieco sponiewieraną w dosłownym znaczeniu tego słowa. Dobra, też spróbuję. Muszę tego doświadczyć na własnej skórze. To jest naprawdę kwaśne. Gdzie się podziały moje cukierki? Miranda, mówiłam ci, że sama je zjem. Opakowanie jest puste? Tak bardzo mi się spodobało, że nie mogłam się powstrzymać. I teraz tego żałuję. Potrzebuję natychmiast jakiejś osłony. To jest bardzo kwaśne, nie mogę tego znieść. Schowałam się w samą porę. Raz, dwa, trzy, zaczynasz ty. Wow, pop candy ze strzykawką i syropem. Cieszę się, to się nazywa szczęście. Super, wygląda fajnie. A zobaczmy, co ja mam. Co to jest? Wygląda jak mała trumna. To mnie przeraża. Boję się zgadywać, co jest w środku. Pozwól mi zacząć. Nie wolno mi wylać ani kropli. Mam, złapałam. Świetnie, to słodki syrop. A teraz otworzę pop candy. Jestem pewna, że też mi się spodobają. Co za blask, to niewiarygodne. Emma, przestań wtykać nos w cudze sprawy. To jest moje jedzenie i ja je dostałam. Wow, mam w ustach prawdziwe fajerwerki. Wspaniale! Nie potrafię opisać słowami, jakie to uczucie. Chcę więcej. To jak fajerwerki wybuchające w mojej głowie. To bardzo niespodziewany efekt. Spójrz, Emma. Chyba czas się zgasić. Trzymaj się, Miranda. Mam nadzieję, że syrop pomoże. Bardzo dziękuję, Emma, w samą porę. Teraz twoja kolej, by jeść. Szkoda, że mi o tym przypomniałaś. Boję się otworzyć pudełko. Wydobywa się z niego jakaś para. Co to jest? Nic nie rozumiem. Spróbuj przyjrzeć się bliżej. Myślę, że to ostry nachos. Biedna Emma, współczuję ci. To straszne, jest bardzo ostry. Mój język płonie. Ale trzeba to wszystko zjeść, a nie polizać. Wydaje mi się, że nie mam innego wyboru. Coś się zaraz stanie. Pożar! Ja płonę! Pomóż mi, Miranda! O nie, tylko nie to! Nie patrz w moim kierunku! Co się dzieje? Zatrzymajcie mnie, proszę! O, chyba wróciłam. Przynajmniej jest jakaś dobra wiadomość. Miranda, gdzie jesteś? Tutaj, przewróciłaś mnie! I nie wyglądasz zbyt dobrze. Ty też nie. Co to jest? Co ona kombinuje? Zamierza udekorować auto? Zrobię najbardziej miękki i różowy samochód na świecie. Cały różowy? Nawet drzwi. Zakleję każdy kawałeczek. No cudownie. Mam idealny samochód. Nikt takiego nie ma. Czyż nie jest piękny? Wow!
Nie szkodzi. Zaraz jej pokażę. Też mam fajny pomysł. Na pewno będę potrzebował kolców. Żadnego futerka. Twoje zamówienie?
Oh, thank you.
Szybki jesteś, dzięki. O, puszka czarnej farby. Właśnie to, czego potrzebuję. Teraz pokażę jej, jak wygląda fajny samochód. 3, 2, 1. Zrobione. Doskonale. Jeszcze ostatnie szlify. To najlepszy samochód w moim życiu. Jeszcze tutaj. A co mamy dalej? A, trzeba umocować kolce. Dodamy trochę kleju i przyczepiamy. Teraz moje auto wymiata. Dodam też na opony. Doskonale. Co? To mi się nie wydaje, prawda? Wow, to wygląda super. No okej. Nie poddam się tak łatwo. Udekorowałam auto z zewnątrz, teraz muszę upiększyć jego wnętrze. Mięciutkie siedzenia, no ekstra. A teraz dorzucę trochę szczegółów. Okej, różowy pokrowiec na kierownicę pasuje idealnie. Jakie to miękkie. Gotowe. Mam najsłodszy samochód na świecie. Pamiętałam też o tobie, przyjacielu. Wygląda uroczo. Dodajmy troszkę światła. Przykleję taśmę LEDową, będzie się tak pięknie świecić. Wyszło świetnie. Brawo ja. Alex nie ma wyobraźni, żeby mnie pokonać. Co to ma być? Czy ona zamieniła wszystko na różowo? Muszę coś zrobić. Wiem, mam przecież łańcuch. Moja kierownica będzie fajniejsza. Bo będzie metalowa, a nie jakaś tam puszysta. Trzeba tylko poczekać, aż klej wyschnie. Doskonale. Okej, zostało mi trochę kleju, więc dodamy jeszcze coś. Czaszka będzie wyglądała fajnie i groźnie. A nie mówiłem? A większa czaszka stanie tutaj. Co tam jeszcze mamy? A, breloczek do kluczy. Jestem mistrzem.
Oh.
Racja, jeszcze jeden szczegół. Teraz moja kierownica wygląda niesamowicie. Mój samochód jest najlepszy. Nawet nie musiałem się starać. Zobaczymy, co wymyśli Wita.
Yeah!
Jakie to wspaniałe. Co to jest? Alex znowu kopiuje moje pomysły. Czy on udekorował samochód czaszkami? Zazdrosna? Nie mam czego zazdrościć. W moim samochodzie jest wystarczająco dużo miejsca dla wszystkich, nawet dla mojego ukochanego psa. Dobry piesek, bądź grzeczny.
Patrz, jaki mam samochód i to właśnie tutaj będziesz spał. To straszne! Mój maluszek nie może spać na takim twardym podłożu. Kupię mu miękkie łóżeczko. O, jak szybko! Bardzo mi pomogłaś, dziękuję. Zaraz wszystko ogarnę. Twoje łóżko będzie najwygodniejsze. O tak, zobacz, jak fajnie wyszło. Idealnie. No i jak podoba ci się? Widzę, że ci się podoba. Odpocznij sobie. Jaki mam wspaniały samochód. Czas na fajne selfie w fajnej furze. Ale ze mnie przystojniak. Następnym razem nie zostawi otwartego bagażnika. Ochrona z prawdziwego zdarzenia. Pozwól, że to wezmę. Ciekawe, co tam jest. Pieniądze? O nie, to pies! Ogromny, przerażający pies! To straszne, wiejemy! Pospiesz się! Co to za hałas? Co się dzieje? Mam nadzieję, że nic złego się nie stało. O nie, moja torebka zniknęła! To tak pilnujesz moich rzeczy? Torebka? Dobry piesek. Wita, to chyba twoje. O, moja torebka, dziękuję. Nie ma za co. A ty następnym razem pilnuj moich rzeczy. Mam nadzieję, że złodzieje już nie przyjdą. Co za fajna gra, nie sposób się oderwać. O nie, bateria padła. Co robić? Mam pomysł. Od gry na telefonie może być lepsza tylko gra na konsoli. Mam nawet na nią odpowiednie miejsce. Trzeba tylko dodać telewizor. Idealnie się wpasował. No i konsola. Postawię to wszystko tutaj. Przydadzą się też pufy, żeby było wygodnie. Położę je tutaj. No i można grać. Zaczynamy. Wow, co to jest? Siema, bracie. No hej. Przyłączcie się. Wow, niezła zabawa. Podoba mi się. Jestem taka piękna. Co tam się dzieje? Czy oni grają na konsoli? Dobrze się bawią i to beze mnie? No dobra, pokażę wam, jak trzeba się bawić. Postawię tu to pudełko. Otworzę bagażnik. Mam trochę imprezowych rzeczy. Doskonale. Kolumna tutaj, druga obok. Super! Ale co to za impreza bez kuli dyskotekowej?
Im więcej świateł, tym lepiej. Zamierzam więc wszędzie powiesić lampki. To tylko kwestia czasu, kiedy moja impreza się zacznie. Idealnie. A teraz muzyka. Zobaczcie, jak dobrze się bawię. Przyłączcie się szybko. Co to? Idziemy tam? Fajnie. My też. A co ze mną? Moi przyjaciele przyszli. Bawmy się razem. Uhu! Dlaczego Alex nie imprezuje z nami? Gra sam ze sobą. To moja wina. Muszę to naprawić. Alex, bawmy się razem. Jak miło, ale mam inną propozycję. Pograsz ze mną? Oczywiście. Uważaj, bo ja nigdy nie przegrywam. Pokażę ci, jak się gra. To się nazywa dobra zabawa. Dzięki za zaproszenie. Nie ma za co. Zaczynamy? Ja pierwsza. Ojej, czekolada! Super! Ale co się z nią stało? Jak mam ją zjeść? Jest całkowicie roztopiona. Nie zazdroszczę ci. Muszę pilnie coś wymyślić i mam pomysł. Wiem, jak zjeść moją czekoladę. Potrzebuję lodu i nożyczek. Najpierw troszkę spróbuję. Pyszna. Jeśli wyleję płynną czekoladę na lód, zastygnie i będę mogła ją bezpiecznie zjeść. Fajnie jest malować czekoladą. Ekstra mi wyszło, co? Już mi ślinka cieknie. Spróbuję. Pyszka. Co tak patrzysz? Zjadaj swoje danie. Zamrożona czekolada? Poważnie? Jest cała w lodzie. Tak lepiej. Zobaczmy. Wygląda i pachnie smacznie. Ale jest jak kamień. Jak mam ją zjeść, skoro nie mogę jej nawet ugryźć? No dalej! Złam się szybko! Dobra, spróbuję polizać ją jak rożek lodów. Będziesz ją jadła tak całą wieczność. Dobrze, że mam roztopioną tabliczkę czekolady. Mogę zrobić z niej dowolny kształt, a potem go zjeść. Mogę być pierwsza? Nie, bo ja. No dobra. Zamrożony gofr? Oczywiście, że lubię gofry, ale nie mrożone. Jest twardy, jak skała. Ty co masz? Sprawdźmy. O tak, co za szczęście. Mam gotowego aromatycznego gofra. Pyszności, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ojej, jest za gorący. Moja ręka jak piecze. Marie, trzymaj mojego gofra. O, już lepiej, dzięki. Ale jak mam zjeść gofra, skoro jest taki gorący? Mam pomysł. Dzięki temu się nie pobrudzę. Jeśli zjem go widelcem i nożem, to będę miała czyste ręce. Spróbuję. Na wszelki wypadek jeszcze podmucham. Pyszności! Co ty robisz? Głupi gofr, no dalej połam się!
Hurra! Może w kawałkach uda mi się go zjeść. Nadal jest twardy. Nie da rady go ugryźć. Dobra, w ogóle nie będę tego jadła.
Okay.
Nie smuć się mi, daj spokój. Przestań. Zobacz, mojego gofra starczy i dla ciebie. Częstuj się. Razem? Dawaj. Wow, gorąca czekolada z marshmallow. Uwielbiam to. Ale któraś z nas ma zimną porcję. Sprawdźmy to. Dlaczego nie mogę wbić słomki? To znaczy, że ja mam gorącą czekoladę. To niesprawiedliwe. Moja jest tak zimna, że nawet się nie leje. Jak mam to wypić? No dobra, będę lizać. Jakie dobre! Smakuje jak lody. A ja miałam farta, dostałam miękkie i słodkie pianki.
Yummy.
A czekolada? Auć, jest bardzo gorąca. Nie mogę wziąć kubka. Co robić?
Bingo.
Wiem, mogę pić w rękawiczkach. Wtedy moje ręce nic nie poczują. Wspaniale. Pyszności. A ty liż sobie lody.
Oh. Hey!
Dlaczego ty jesteś pierwsza? Może razem, co? 3, 2, 1. Makaron, super. Ale ekstra. Czekaj, czy on jest zamrożony? Nie mogę nawet wyjąć pałeczek. Kurczę, dałam radę, ale wcale to nie wygląda lepiej. Masz pecha. A ja zjem pyszną przekąskę. Władam pałeczkami jak ninja. Więc spróbujmy. O tak. Ojej! Moje usta płoną. Uważaj, nie mogę się kontrolować. Wiem, jak roztopić mój makaron. Pomóż mi trochę, Mia. O tak, teraz ja też mogę zjeść moje danie. Uff, jest o wiele lepiej. Ten makaron jest zbyt ostry. Dzięki za pomoc. Teraz ja coś zjem. Jakie pyszne. Oj, chyba zupełnie zapomniałam o manierach, przepraszam. Ej, bitwa na palce pokaże, kto będzie pierwszy. Nie pokonasz mnie. Jeszcze zobaczymy. O tak, wygrałam. Pogódź się z tym. Co to, roztopiony lizak? Jak mam to zjeść?
Okay.
No dobra. A ty co masz? Ojej, a ja mam całego lizaka. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Ojej, przykleił mi się do języka. To bolało.
Bingo.
Ale wiem, jak ponabijać się z Mii. Gdzie są moje rekwizyty? Wspaniale. Mia, pomóż mi, lizak jest tak zimny, że przymarzł mi do języka. Co robić? Dalej, dalej, trzymaj się chwileczkę.
Udało mi się. Twój język jest wolny. Co? Wyrwałam ci język! Głupi żart. Lepiej zajmę się moim przysmakiem.
Bingo!
Mam pomysł. Nadmucham bąbelki z tego karmelu. To jest świetne. Jestem w tym naprawdę dobra. Bąbelki są nierealnie pyszne. Mogę? Miałaś wystarczająco dużo zabawy, spadaj. Niech zdecyduje los, okej? Nożyce wygrałam. Ej, ja pierwsza. Ciekawe, co tam jest. Nuggetsy, mniam. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie gorące! O, już lepiej. Jakie pyszne. Co za uczta. Zajmij się teraz swoim daniem. No w porządku. Mrożone nuggetsy, jak ja je zjem? Nie mogę nawet otworzyć opakowania. Pomogę ci. Patrz. Proszę, trzymaj. Wielkie dzięki, mogłaś tego nie otwierać. Dobra, spróbuję. Aj, są jak skała. Ale można je przecież rozgrzać. Mam tu akurat prostownicę do włosów. Spróbuję jej użyć. Ciekawe, jak długo jeszcze trzeba czekać. Co za zapach? Gotowe! Chyba zadziałało. Nuggetsy są usmażone.
Mmm, yummy.
Pyszności! Jestem geniuszem. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. O, patrz! Zaraz się dowiem, co mam. Pizzę! Ej, to było niesprawiedliwe. Nie mogłam wytrzymać. Uwielbiam pizzę. Jak pysznie wygląda. Rewelacja. Teraz twoja kolej. Dobra, nie jestem pewna, czy też dostałam coś smacznego.
Yummy.
Pizza. Ale mrożona. Tak jak myślałam. Dobra, spróbuję.
P.U.
Aj! Moje zęby! I co mam z nią zrobić? Jak ją zjeść? Nie mogę nawet oderwać kawałka. Chyba mam pomysł. Pozwól, że ci troszkę pomogę. Proszę bardzo. Gryź i żuj. Myślę, że zadziałało. Super, dzięki. Oj, chyba przesadziłam.
Oh my God.
O nie! Mój ząb! Co ja mam teraz zrobić, głupia pizza z kamienia? Wiem, co cię pocieszy. Cieplutka pizza, częstuj się. Tylko uważaj tym razem.